Siema, Monty!
Nie ma Montiego.
Jak nie ma Montiego?
No nie ma.
No gdzie jest Monty?
Poszedł skoczyć z mostu.
Jak poszedł skoczyć z mostu?
Jakiś koleś mu kazał, miał depresję.
Co? Ja nic nie wiem. Ale skoro już tu jesteś, mam dla ciebie super grę. Dungeon Siege, widzisz?
A to z Niemiec.
Jak z Niemiec, kurwa, masz tu, prawda, po prostu kobiety chude, rude, o. Widzisz? O. Damian. No, dalej tu jesteś? Ja chcę Montiego. Czemu tu jesteś?
Nie ma Montiego.
Jak nie ma? Co tu masz? Co ty mi tu dajesz?
Ostatnio byłam u Stysi w domu.
Co to? A ja 51? Co to, Wąchock? Skąd to masz?
Z Częstochowy.
No, dziecko Polaka.
Tak.
Ja pierdolę. No. No i dobra, tak już dajesz, dobra, to nie zabiję cię. Wezmę to. O, biorę se. I możesz odejść, o. Ej, czekaj, ktoś dzwoni do mnie. Halo?
Ja żyję!
Co? Monty żyje. Okłamałeś mnie. Hej, Monty.
Hej!
Dobrze, że wróciłeś z tego Wąchocka.
No, wróciłem.
Słuchaj, bo tu była taka baba, nie? I grę ci przywiozła, pa. Dungeon Siege Deluxe.
Co to jest?
Proszę. Gra taka.
Co to za baba tu?
O Juda.
Ruda? To chyba wredna i fałszywa. A nie, to chyba wszystkie Polki.
O kurwa!
Cześć, Aku.
Cześć, Monty.
Z Wąchocka przyniosłem. Taka wyspa w Polsce.
O!
Trochę przeterminowana.
To Polak.
Nie, Polacy są brzydszy.
To kurwa?
No tak.
Ja jestem patriotą! Zabiję cię! Monty, jak przeżyłeś ostatni atak? Dobra, mam tu grę dla ciebie. Do szpitala sobie weźmiesz, jak cię połamie. Ty antypatrioto. Black City.
Co to jest?
Szczelanka. O.
O, kałamarnica.
Gdzie?
Tu.
O. Ładne.
Ładny.
Dokładnie.
A tu jest patriota.
Kurwa, nie dopiero cię. Hej, Monty.
Co?
Widzę, że już wróciłeś ze szpitala.
No tak.
Kości się zrosły?
Nie.
To dobrze. A tak przy okazji to mam dla ciebie grę kolejną. Tak nie wiem, czy znasz Dungeon Siege 3. O, patrz, tutaj orzeł. A, nie, gołąb, przepraszam. I nawet kobiety są. Popatrz, płoną. Doskonale.
O, Polki w piekle.
Tak.
Tam, gdzie ich miejsce.
O, tu jeszcze ładny. O, tutaj ten pan taki ładny.
A to Jerzy Zięba.
<laughs>
<laughs> Co? Patrz, Aku, kupiłem sobie tęczową szóstkę.
O, a ja ci wczoraj wybiłem szóstkę.
Tak.
No.
Niestety.
Normalna polska rodzina. Zagraj online z 15 innymi graczami. Graczam.
Co?
Gracza Miostocki, o tu.
Innymi... Co to za debil to pisał?
Nie wiem, pewnie z Polski. Eluwina, Monty.
Eluwina, ziomeczku, co się dzieje?
Ja dzisiaj na blokowisku znalazłem dodatek do tej twojej tęczy, którą spaliliśmy.
Przypał jakiś? Jaka tęcza? Pokaż, ziomeczku.
Kocowy ops.
Co to, cover op, co to tu za psiarnię pokazujesz? Co to kurwa jest? Co to kurwa jest? Myślałem, ziomeczku, że ty równy chłop, a ty jakaś się rozprułeś, kurwa.
Patrz, Aku.
Co to?
Pan.
Ale coś bez twarzy.
Się wstydzi chłopina.
Rogu, spejaj.
What? What?
U, ej, tu Jerzy Urban.
Co?
Urban Ops.
Urban.
To dlatego się wstydzi, bo bez uszu.
O.
Czy tu też są jakieś błędy ortograficzne? Kurwa, znowu Sosnowiec!
Zranień ludzi. <laughs>
Eluwina Monty.
Elo, ziomeczku, co się dzieje?
To ja, Aku.
Jaki aku?
Grzebałem po śmietnikach.
Groby mówił, że ty jakiś obcy jesteś, z innego osiedla. Co się dzieje, ziomeczku? O co chodzi? Pokaż, że jesteś dobra chłopina.
Ja z tego samego przecież. I pa co znalazłem.
Co to, znowu psiarnię pokazujesz? Co to jest?
Tak, ale tutaj musimy oni się sprzedają, widzisz?
Co to, ziomeczku, policja nigdy się nie przydaje.
No widzisz, nowy cel. Drużyna Rainbow.
Ziomeczek, co mi tu pokazujesz? Co to jest, ziomeczku, Sosnowiec? Co to jest? To jest inna ekipa, ziomeczku. Oni są przeciwko nam, ziomeczku. Raz, ziomeczku, na derbach byliśmy, nas rozjebali, kurwa, w ostatnim meczu, ziomeczku. Wiesz, co to znaczy, ziomeczku?
Nie wiem, ziomeczku.
Ziomeczku, myślisz, że jesteś taki śmieszny i że możesz tak powtarzać, ziomeczku? Tylko ziomeczek może powtarzać, ziomeczku, rozumiesz, ziomeczku? Jeden przypał, grubego biorę i chudego i cię rozpierdolimy, ziomeczku, rozumiesz, ziomeczku?
Dobrze.
No.
To ja uciekam.
Cześć.
Byłem w schronisku dla zwierząt.
I co znalazłeś?
<laughs> Znalazłem grę dla Polaków. <laughs> Ravenshield.
O. A się nie bałeś w schronisku? Bo tam Polacy gryzą.
Nie.
Można dostać wścieklizny.
A to czasem. Ale i nie ma Sosnowca. Jest Cenega.
O, Warszawa.
Click.
Tam jest Marsz Narodowców.
Gry online. Tam jest head.
Trzeba ich obezwładnić.
Tam jest głowa.
Trzeba ich obezwładnić.
Tam jest głowa. Tam jest głowa.
Jaka głowa?
Głowa, nie online.
W dupie masz głowę, kurwa. Gdzie ty głowę widzisz?
To kurwa.
CD Action chyba w dupie, kurwa.
Fajne, fajne, moja ulubiona gazeta.
Czekaj, czekaj, czemu się nie autofokusuje? Czekaj.
Nie wiem, bo to CD Action, gówno jakieś.
Kurwa się wstydzi, chujowa gazetka, kurwa. Aku, lockdown.
Tamto. O, znowu?
Znowu nas wsadzili.
Ale wirus jest w odwrocie, przecież mówił Morawiecki.
Czemu ta gra jest po holendersku i po francusku? Co ty za gówno kupiłeś?
Lapaku, lepom, lepom, ponże, oncy, poncy, nie wiem, taki wieszcz taki, nie wiem, czy znasz Lech Jok Pawlak.
None the lighting overhead beste kontrterroristen der Welt. Banjin klar war lockdown.
Co ty kurwa czytasz?
Verbeter de mest gevanskerde wapens met nieuwe extra zoal en leise Richter.
Nie, nie, ja nie chcę już. Proszę, proszę puścić to.
Richter! Richtig!
Kurwa, Polska!
Achtung, Achtung!
Siema, Monty.
Cześć.
Bo ja słyszałem, że ty żenisz się z babą jakąś i grę przywiozłem specjalnie.
Co? Co?
No Vegas! Bo do Las Vegas jedziesz się hajtać. O, to ty! Jak cię zostawi za rok. Dobra.
Co?
No, to tutaj, o, <laughs> to będziesz z ziomeczkami tak wyskakiwał przez okna.
Co?
O, tu w kasynie będziesz strzelał do biednych Amerykanów.
Co?
No, wszystko pasuje. No to wszystkiego najlepszego.
Co?
Pozdrawiam.
No dobrze.
No, na nowej drodze życia. <laughs> Cześć, Monty.
Cześć.
Jak tam w Vegas było? Zostawiła cię, tak?
Tak.
Ale spokojnie, ja ci załatwię nową Rosjankę. I znowu jedziemy do Vegas. <laughs> I znowu jedziemy do Vegas, Monty. Nie. Ale Monty, nie płacz, popatrz, będziesz strzelał znowu do Amerykanów. O, tu wybuchy, będziesz się za beczką chował. O, przez okno będziesz wpadał.
Jaką beczką?
No, beczka piwa oczywiście.
Co? Ja abstynent!
Co?
No!
To po co my jedziemy do Vegas? Nie ma, Monty.
Cześć, kupiłem fajną grę. Sam Fisher.
Co to? Co to? Kto to? To jakiś rybak?
Nie.
Co to? On jest ortopedą, tak? Bo ma tu takie oczy ma.
To jest tajny agent. On musi się włamać.
Gdzie?
Do Polsatu.
A czemu do Polsatu?
Żeby podatki od Matthew zabrać.
Aha.
Takie rzeczy.
Ej, to zajebiste. To ja to biorę.
Nie.
Jak nie?
Nie, to moja gra.
Nie twoje. To jest, ten należy do rządu.
Moja. Jak do rządu?
No, część podatków.
Jak ja...
To ja jestem Sam Fisher.
Ja jestem rządem!
<laughs> Co?
Jestem pan Goblin. Zaraz cię wsadzę za kraty.
Dawaj, kurwa, Gechu, ja się znasz, panogu.
Kurwa, wyślę na ciebie CBA i cię wsadzą, kurwa. Za korupcję i co mi zrobisz?
Siema, Monty.
Cześć.
Pamiętasz, jak udawałeś goblina kiedyś?
Nie, nie pamiętam.
Ja w sumie też nie. Mam dla ciebie grę. Pa, Polak. Podwójny agent. Historia Lecha Wałęsy, proszę.
Co?
No, Wałęsa.
To Wałęsa?
Tak.
Solidarność.
Dokładnie. Nie widzisz? Podwójny agent.
O!
Splinter Bolek.
Czyli Wałęsa nie był ze Solidarności, był podwójnym agentem Bolkiem i służył komunistom.
Co?
No.
Ty się szaleju najadłeś, oddawaj te nie, kurwa.
Elo? Elo, ziomeczku, co się dzieje? Ja się pytam, co się dzieje. Ziomeczku, ja kupiłem fajną grę do dobrego ziomeczka, bo spod pachy, wiesz? Popatrz, ziomeczku, Call of Duty Deluxe Edition, ziomeczku. To jest ostra jazda bez trzymanki, jak przy BMW E65, rozumiesz?
Że to gówno jakieś.
Jakie gówno, ziomeczku? Nie jeden się pochlastał za jednego grama, rozumiesz, ziomeczku?
No, jak tak, to dobrze. Masz i graj, a jak nie, to przyjdę z chłopakami, cię rozpierdolimy, chłopak. Ziomeczku, co?
Dobrze.
No.
No to ja idę.
To idę.
No.
Idę kogo skroić i chuj.
Okej. Elo?
Co, ziomeczek?
Ja grałem w tę grę taką, co mi kiedyś przyniosłeś.
I co, ziomeczku? Co się dzieje?
Co w ogóle przemieniła mi się w nową.
Co to jest, ziomeczku?
No, Woj A2.
Co to? Ziomeczku, za takie towary to się płaci, rozumiesz, ziomeczku?
Tak.
No.
No.
To pamiętaj, przyjedzie psiarnia i się nie prujesz, ziomeczku. Zgarnąłem ziomeczka jednego, skroiliśmy jednego, popatrz co miał przy sobie, ziomeczku.
O, Black Ops.
Rzadkie wydanie, ziomeczku. Nie jeden by się pochlastał i wymieniłby za 100 grywnów.
Patriotyczne.
Jakie ziomeczku? Zobaczmy, to jest, mu się nie śmiejemy, ziomeczku. Wiesz, co się dzieje? Z tych, co się śmieją. Dziś jeden wisiał, ziomeczku, w lesie i wiesz, co się stało? Gówno się stało i się zesrał.
No siema, Monty.
Cześć.
Nie zauważyłeś, jak ostatnio na jakieś kibole nam się włamały do domu?
Jakie kibole?
No kurwa, straciłem prawie wszystkie kopie Call of Duty, zostało mi MW3.
To najgorsze.
No tak, kurwa. Black Ops jedynkę zabrali.
No ale Aku, to jest na Steama. To na chuj mi to.
No weź to, kurwa, jak już ukradli resztę, to ja nie potrzebuję tego.
Aku, jak ja jakąś grę na Steama trafiam, to wolę do pieca dać.
No to wypierdolmy to.
No.
No.
Cześć, Aku.
Cześć, Monty.
Bo ja przechodziłem koło sklepu i jakiś pan menel się wyżygał.
I co się stało?
No, obrzygał mnie tym.
Co to?
No jakieś duchy.
Kurwa, znowu Call of Duty mi przynosisz.
Nie wiem.
Najpierw mnie okradli, teraz przynosisz takie gówno.
No, menel wyżygał, to co ma się zmarnować?
No kurwa, co ja będę to, co ja to mam zjeść, kurwa? To co, to ma jakieś...
Nie wiem, do pieca daj.
To ma wartości odżywcze?
Nie.
To wypierdałem. Cześć, Monty.
Cześć.
Wiesz, ostatnio przyszedł do mnie listonosz.
No i?
Zostawił jakąś dziwną paczkę.
A co to jest?
Pisało tam na liściku, pisało coś takiego dobre mordy, coś tam, nie wiem, coś takie dziwne, dziwne takie znaki.
Aha.
Ja się boję, że to może być bomba. Ja się to położę. I mam nadzieję, że tutaj, Monty, musisz mi pomóc, bo ja jestem troszeczkę upośledzony.
Ja pierdzielę, co tam może być takiego?
DSI. To pewnie Polacy. Co to kurwa jest?
<laughs> Kurwa, jakie gówno.
No to kurwa. Nie śmiej się!
<laughs> Kurwa, jakiś smok dla dzieci. <laughs> Weź to dziadostwo. Dam biednym dzieciom, niech chociaż się pośmieją, kurwa.
Ja to na WOŚP dam. Wielka Orkiestra Świątecznej Przemocy.
Na owsiaka?
Tak.
Jak on uran kupuje.
No? <laughs>